W obliczu Boga Wszechmogącego i Najświętszej Maryi Panny, Wspomożycielki wiernych, wszystkich aniołów i świętych, a szczególnie świętego Michała Archanioła i was, bracia moi, kładę ręce na krzyż i Słowo Boże, które jest mieczem ducha, trzymając miecz, symbol mojej walki duchowej o zbawienie mojej duszy, moich najbliższych i każdego człowieka, do którego pośle mnie Najświętsza Maryja Panna, przyrzekam oddać całe swoje życie Jezusowi Chrystusowi, mojemu Panu i Zbawicielowi, przez ręce i serce Najświętszej Maryi Panny.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Przyrzekam walczyć ze swoimi grzechami, wadami i wszystkim, co oddala mnie od miłości Boga i człowieka. Przyrzekam bronić Kościoła katolickiego, najwyższych wartości życia chrześcijańskiego, małżeństwa i rodziny chrześcijańskiej. Maryjo, jestem cały Twój. Wszystko moje jest Twoje. Użyj mnie jak tylko zechcesz do budowania Królestwa Bożego na ziemi i całkowitego zwycięstwa nad szatanem. Totus tuus, Maryjo. Amen.
Pasuję Cię na wojownika Maryi, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Pasuję Ciebie na wojownika Maryi. Pasuję Ciebie na wojownika Maryi.
Ile was jest? Raz, dwa, trzy. Cztery, pięć.